I często pojawiają się myśli typu przesadzam, nie mam dystansu, inni by się śmiali.
Czyli sama siebie zaczyna obwiniać.
Tak. I ten mechanizm śmiania się z siebie pod presją jest bardzo podstępny, bo te publiczne anegdotki mogą być takim pierwszym krokiem do przeniesienia podobnego tonu na grunt prywatny.
Czyli z imprez przechodzi do domu.
Tak. I wtedy już krytyczne uwagi dotyczące codziennych spraw zaczynają być maskowane żartem. Albo taką pozorną troską, na przykład, wiesz, zapomnienie o zakupach, no tak, ty jak zwykle w chmurach.
Albo wybór ubrania, serio chcesz w tym iść?
Albo sposób pisania maili, znowu te twoje elaboraty. Czy nawet chęć zapisania się na jakiś kurs, po co ci to? I tak pewnie nie skończysz.
I często pada to słynne, przecież mówię to dla twojego dobra.
O tak. Albo tylko żartuję, co ty taka spięta. To jest klasyk.